Cześć!
Właśnie.
Tutaj jest Oliwka, proszę bardzo.
Idę po pieniek, a Hania nagrywa.
A my teraz robimy taką sobie sesję na naszego Insta, do naszego nowego biznesu. Przyjechałyśmy trzema samochodami, uwaga, uwaga, z naszymi szpargałami normalnie. Oliwka nosi pieńki. Moniczka, coś cuduje z naszymi krzesłami.
No, ale nie są.
Super. Zaraz coś zrobimy, zaraz coś podłożymy. Praca w re. Proszę bardzo, oto Moniczka Strongman. Dajesz, dajesz, do przodu, do przodu, dalej. Przedstawiam Oliwkę, która właśnie robi zdjęcia. A to jest cała prawda, jak to wszystko wygląda. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Moniczka, fotograf. Teraz jesteśmy właśnie po naszej pracy, po naszej sesji. Zajęło nam to ile? Z 2 godziny?
3 godziny.
3 godziny? O kurczę.
Ponad chyba.
No, to Lipton.
Jesteśmy zmęczone w maksie. Jest to bardzo pracochłonne.
Tak, byłyśmy takie głodne i przyjechałyśmy, a Moniczka nam zrobiła kolację.
Ale jestem super dobra, nie?
Dokładnie. Witamy, witamy. A dziś u Darii w pizzerii. Właśnie tak, to ja was oprowadzę.
Co? Zapraszamy na kepsa.
I na pizzę, bo my akurat pizzę będziemy jeść. Oprowadzę was tutaj właśnie, proszę bardzo.
Dobra.
Jest super. Tutaj nasza Daria gada ze swoim facetem.
Już nie.
Jak tam było? Jak tam było?
Zajebiście.
Opowiadaj. Tak?
Weź, dobra.
Oczywiście to Moniczka odebrała telefon.
Ale zjadł się, bo jest dziwny głos był.
Tak, zauważył.
Ale na początku odpowiadał normalnie. Może myślał, że przechrypnięta. Prosimy o wyłączenie tego czegoś.
Wyszła z koszykiem! Kania.
Ale będzie mi wstyd, możesz nagrywać po prostu, jak oddaję ten koszyk.
Ja już tak...
Hania, no zademonstruj się w całej okazałości.
A więc już jesteśmy u Natalii, proszę bardzo, przedstaw się.
Już dawno są, kłamie, bo była już wcześniej.
Troszeczkę, troszeczkę, tylko z 2 godzinki dłużej jestem. A więc tak, właśnie się tutaj rozkładamy, pada, więc jesteśmy w garażu, jest super. Elegancko z dziewczynkami sobie dajemy radę. Czekamy jeszcze na sporo osób.
Mam pierwszego gościa kolejnego, także.
O, właśnie, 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 pierwszy gość nadjechał.
Chodź, chodź!
Takie super balony.
Monia rozkłada piękne kubeczki w listki. Właśnie tak.
Właśnie tak, właśnie tak.
O, oczywiście Paulinka talerzyki. Super balony.
Powinna byś otworzyła drzwi lepiej.
Już otwieram. Monia, tyle chleba. Mm.
Chleb, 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 będę jadła chleb, chleb.
Proszę bardzo, madam.
O, Marcel!
Marcelek, boisz się Moni, prawda? Paulinka nam robi ozdoby z balonów. Proszę, jest kwiatek, już były miecze. Pies też był, ale niestety go zepsułam.
Zaraz się pojawi kwiatka. Zrobię zdjęcie. Nie no, czas.
Szczęśliwe!
Dziękuję bardzo.
Kania zawsze robi zdjęcia, jak jem, nie?
A przepraszam bardzo, nagrywam.
Idź, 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 bo licho wygląda.
Natalia, pochwal się, co jesz.
Natalia jest na diecie!
Kania, daj mi zjeść!
Dieta cud, jaki chód.
Dieta obrotowa, tam gdzie się nie obrócę, tam coś zeżrę.
A, no.
Co to jest? Myślita! Raz, raz, a nie! No jazda!
Ja to dopiero przyszedłem tutaj.
Nom, nom. Monia je chipsy. Nom, nom, nom.
Paulina?
Wychodź pod stoła.
Co to?
Nie.
Co to było? Robak!